Panie, nie wkurzaj mnie pan z tym Kołodziejczakiem, bo jak ja tego gówniarza smarkacza widzę, to jest kude kawał skurczybyka. Jemu brakuje co do Lexusa jego auta kude paliwa, to niech se kupi, a nie, że on się kurwa ciśnie. To jest następny dupny kude oszust, a takich oszustów to Tusk właśnie potrzebuje. O PSL to ja mam takie zdanie, tylko że nie wiem, czy mogę się to wypowiedzieć, ale PSL to jest czysta prostytucja. Bo oni ze wszystkimi pójdą, ze wszystkimi. Tylko żeby się do stołków dorwać, a już nie będę go nawet nazwiskami, które, jak i co, bo to jest czyste, czyste dziadostwo. Oni ze wszystkimi już rządzili, a teraz jeszcze się następnych stołków chcą dostać.
Miał pan jakąś przygodę po ostatnim nagraniu, które zobaczyło kilka milionów osób?
Tak, miałem przygodę taką. W jednym ze supermarketów zostałem też zaczepiony przez jednego SBK, bo nie wiem, kto to jest dokładnie, że jeśli dajmy na to, jeszcze raz wystąpię wypowiedziami w telewizji, to że ja mogę tutaj w Bytomiu stracić głowę. A ja zrobiłem takie larmo na sklepie, że aż ze sklepu, z kuchni i zewsząd ludzie powychodzili.